Witajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak robić taki sklep, gdzie możesz kupić na przykład kamienny miecz. Jak chcecie, to musicie wpisać komendę give, swój nick i command block. Ok, to jak macie już command block, to bierzecie deski jakieśkolwiek, budujecie coś takiego. O, bierzecie guzik, to jest, szukamy, ok. Jaki chcecie, ja wezmę kamienny, stawiacie tu i tu i stawiacie 4 command bloki i na dole 1. Tutaj wpisujecie say małpa p, bo to jest tak, say q kupiłeś, nie, miecz kosztuje 32 żelaza. Okej, tak, okej. I akceptujecie. Tutaj wpisujecie clear, albo nie, możecie sobie wpisać. Dobra, zaczniemy od końcowego. Wpisujecie say, kupiłeś, kamień, to jest tak, kamienny miecz, tak. I robicie ten łańcuch. Robicie go, o, nie, to się robimy go łańcuchowy, tak, a te dwa robimy warunkowy. Ok, i tutaj wpisujecie Tutaj już wpisaliśmy. Tutaj wpisujecie clear, albo nie, tutaj wpisujecie give małpa p Minecraft craft, takie dwie kropeczki i wpisujecie iron ingot, iron sword, ok, pyk. Tutaj wpisujecie clear małpa p Minecraft, znowu te dwie kropki, iron ingot. Ok, tutaj wpisujecie 1. Ok, ja tutaj wpisaliśmy. Ok, tak. I tutaj wpisujecie ten i tak. I tutaj clear małpa p p Minecraft iron ingot 31. Tutaj wpisaliśmy 1. Ok, a tutaj wpisujecie miecz kosztuje 32 żelaza i patrzcie, i jak naciśniecie i czekajcie, to tak, no to działa tylko ten ostatni, ale jak sobie weźmiecie 32 żelaza, o, i naciśniecie, to czekaj, to zrobiłem źle. Tutaj tak, clear, no to pokażę wam tutaj, jak to wpisujecie. Wpisujecie tutaj coś takiego. W następnym wpisujecie coś takiego i ustawiacie takie rzeczy. Tutaj też takie ustawiacie rzeczy. Okej, tak. Tutaj wpisujecie give małpa małpa p Minecraft Stone Sword i takie robicie tutaj i w ostatnim kupiłeś kamienny miecz. Ok, i tutaj teraz to możecie zabudować. O, i tutaj Patrzcie. Jak nie macie, to jest miecz kosztuje 32 żelaza, a jak sobie weźmiecie, o, pyk, pyk, to dostajecie kamienny miecz. Patrzcie, a jak nie macie, to nie dostaniecie. O. Ale wy jak chcecie, to se możecie wybrać, czy to ma być ten żelazny miecz, diamentowy miecz, to ma być jakaś sikierka, czy coś. Na przykład teraz mogę wybrać, tak, sobie wybrać na przykład Diamond Axe. O, i wpisuję tak. I tutaj jak na przykład mogę zrobić tak, to jest zniszczyć. Mogę wpisać żelazną sikierkę, tutaj mogę wstawić. O, jak macie 32 żelaza, o, jak nie macie, to wam się nie kupi, ale jak weźmiecie, to wam zadziała i dostaniecie diamentową sikierkę. Ok, myślę, że skończymy. Jeszcze pokażę komendy. Tutaj takie ustawiacie. Tutaj wpisujecie, co chcecie dać. Takie tutaj ustawiacie. Na końcu wpisujecie saj, kupiłeś kamienny miecz albo coś innego, na przykład jak chcecie. Tutaj wpisujecie clear małpa p Minecraft Iron Ingot 1. Takie ustawiacie tutaj rzeczy. A tutaj wpisujecie clear małpa p Minecraft te dwie kropeczki iron podłoga ingot 31. Ustawiacie takie, a na dole jeszcze wpisujecie saj, miecz kosztuje 32, ale jak sobie wybraliście coś innego, to wpisujecie tam coś innego. Mam nadzieję, że pomogłem. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam i pa!